Witajcie kochani. Dzisiaj zabieram Was w świat bajek, a raczej baśni, bo wszystko to, co jest dłuższym tekstem, jest baśnią, ale zwykle na okładkach książek znajdziemy tytuł bajka. Baśnie mają to do siebie, że zawsze mają teksty pouczające, takie, które pozwalają dzieciom wyciągnąć określony morał, określoną naukę. Nie zawsze jest to nauka pokazana wprost. Nie zawsze jest to nauka też tylko i wyłącznie dla dzieci, bo często jest w tych starych baśniach tak, że ta nauka to tak naprawdę jest przesłanie dla dorosłych. W nowszych baśniach mamy nieco inaczej. Różnią się też przede wszystkim początkiem. W starszych baśniach mamy dawno, dawno temu, albo za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, a w nowszych akcja dzieje się na wyciągnięcie ręki. Jest bliska dziecku, jest bliska jego codziennym problemom. I tak jest właśnie w Bingu. I dlatego jestem zachwycona tym serialem animowanym, wszystkimi książkami o Bingu. Podobnie jak w serialu, akcja zaczyna się bardzo pięknie, czyli niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i później już dzieje się to, co ma się dziać. W tej publikacji mającej 126 stron znajdziecie 4 opowieści, czyli tak ponad 30 stron na jedną opowieść, 30 stron na jedną odpowiedź, biorąc pod uwagę to, że jeszcze są strony tytułowe. Ilość tekstu, ilość stron może Was przerażać, ale tekstu jest naprawdę niewiele. Przeważa przede wszystkim ilustracja, bo na niej młody czytelnik może skupić swoją uwagę. Jak widzicie, troszeczkę tekstu na górze, troszeczkę na dole, troszeczkę z boczku i już mamy akcję. I tu tak samo. Każda strona właśnie zawiera taką małą ilość tekstu. W tej publikacji znajdziecie 4 opowieści. Pierwsza to historia o straży pożarnej. Bing jest podekscytowany, ponieważ w parku spotkał wóz strażacki i może pooglądać go. Jego przyjaciele mogą wejść do kabiny samochodu i on też czeka na swoją kolej. Ale kiedy już przypada jego kolej, okazuje się, że Strażacy muszą ruszyć na akcję. Bing wraca smutny do domu, jest zawiedziony tym, że nie może zobaczyć pojazdu w środku, ale na własnej ulicy odkrywa, że tam właśnie stoi wóz strażacki i strażacy właśnie ratują kota. Kota sąsiadów. Nie idzie im to łatwo, ponieważ kot nie chce zejść, boi się obcych ludzi, ale Bing doskonale zna zwierzaka i będzie w stanie pomóc strażakom. Dzięki temu zostanie asystentem, najmłodszym asystentem strażaków. Kolejne opowieści zabierają nas w świat zimy. Mamy tutaj opowieść o śniegu, o noszeniu rękawiczek. My bardzo długo miałyśmy ten problem, że córka nie chciała zakładać rękawiczek, ręce ją bolały, ale rękawiczek nie chciała zakładać. I tutaj Bing spotyka się z tym samym problemem. Zdejmuje sobie w czasie zabawy rękawiczki, później łapki bolą i uczy się, że warto zakładać rękawiczki. Kolejna opowieść to przyjęcie urodzinowe Binga. Niby opowieść o przyjęciu urodzinowym, ale z drugiej strony jest to opowieść o tym, o naszych oczekiwaniach wobec otoczenia, wobec innych, o tym, że czasami wymagamy, aby ludzie dostosowywali się do naszych wymogów, aby postępowali tak, jak my tego sobie życzymy. Ale każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne zainteresowania, każdy z nas ma inny temperament. I tutaj właśnie o tych różnicach jest to opowieść. Przyjaciel Binga, Pando, jest takim dość hałaśliwym bohaterem, takim, który sprawia, że króliczek często się denerwuje. No i tak jest też i tym razem. Dlaczego to sobie już doczytacie? Możecie być pewni, że Bing odkryje, że fajnie jest różnić się i warto cieszyć się z towarzystwa przyjaciół. A ostatnia opowieść jest historią o tym, że warto opiekować się innymi. I ta opieka może czasami polegać na tym, że my nie będziemy przeszkadzać tym innym. Dzieciaki sprzątają starą szopę, aby zrobić w niej sobie domek do zabawy. W czasie zabawy i układania, ustawiania różnorodnych swoich przedmiotów odkrywają, że w domku jest gniazdo z jajami. I szybko dostrzegają, czyje to jajeczka są. Zależy im na tym, żeby pisklaczki się wykluły, dlatego rezygnują z zabaw w domku na czas wysiadywania jajek i dorastania ptaszków.
Jest to pewnego rodzaju poświęcenie, ale oni wiedzą, że warto, ponieważ wykluje się nowe życie i będą mogli obserwować kolejne ptaki. Piękne opowiadania, piękne historie. Bing to jest książka, po którą możecie sięgać, to są książki, po które możecie sięgać z dziećmi za każdym razem, jak mają różnorodne problemy. Z serii Nowa kolekcja bajek są dwie książki Bing, każda z nich zawiera inne historie i warto po obie sięgnąć. Zdecydowanie polecam i do zobaczenia.